Cześć, ja się nazywam Andrzej i bardzo proszę, zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Będę się cieszył. Przy dziesięciu łapkach się pojawi kolejny filmik. I ustaw sobie dzwoneczek na powiadomienia. Także ja sobie idę teraz kawę robić. E, I będę sobie robił kawę. Tylko najpierw sobie muszę kubek opłukać. O, czekajcie. Muszę sobie O. Już to oczyścimy. O, tylko kubek z poprzedniej kawy, bo już, już wcześniej trudno. O, witam, witam. Dobra, cieszę się. Tak. Okej. Teraz ja będę sypał kawę. Tchibo Family żółtą, dwieście pięćdziesiąt gram. I tu sobie dam gdzieś około jedna, druga, no i powiedzmy trzecia. No i już będę musiał sobie któryś dzień jeszcze dokupić kawę, bo już mi się powoli kończy. Także jeszcze minie z góra pięć minut na zagotowanie się wody. A teraz muszę przesunąć kamerkę, bo jeszcze po, po zaparzeniu pójdzie cukier. A cukru pójdzie trochę więcej niż kawy. I to jest mój pierwszy taki filmik. Nie wiem, czy się uda, ale będę próbował. Także jeszcze czekamy na wodę. Jak się uda, będzie dobrze.
Także to trochę minie czasu jeszcze, zanim woda się zagotuje. Na razie wam się mogę pokazać, jak mi się, się pokazać. O, jestem z wami. Już będę robił dalej, bo woda się jeszcze nie skończyła gotować. Na chwilkę się przejdziemy, poczekamy na wodę. Jak się zagotuje, to tam wrócę. Co? Co? Okej, woda się zagotowała. Teraz idę kawę zalać. O, stawiam kamerę. O, czekajcie. Pudełko chce mi uciekać. O, i zalewamy sobie kawę. Nie całkiem do pełna, bo jeszcze przyjdzie cukier. O, tak, poprawka trochę. O, bierzemy puszkę z cukrem. Otwieramy, bierzemy łyżeczkę i ustawiamy trochę inaczej, żeby to wszystko było widoczne. O. O. Jeden, dwa, trzy i cztery. Ja przeważnie daję cztery łyżeczki cukru. To jest akurat taka mniejsza łyżeczka, to cztery takie mniejsze, a jak większe, to cztery większe łyżeczki idą. Także to jest różnica też, zależy od łyżeczki. Mhm. Także już kawa się powoli kończy. O, okej. Bierzemy telefon. Jeszcze troszkę mogę sobie teraz wodę dolać. O. I idę z kawą. Tylko oczywiście muszę wolno no iść. Iść, bo nalałem teraz po samą górę, górę kubka, więc nie chcę, żeby się za dużo wylało. Stawiamy. O. Kawa gotowa.
Także bardzo was proszę, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę i tak jak już mówiłem, przy dziesięciu łapkach kolejny vlog wleci. I ustawcie sobie dzwoneczek z powiadomieniami, to będziecie wiedzieć, kiedy jest nowy filmik. Będę się cieszył. Pozdrawiam.